Witamy, robimy naleśniki, chyba naleśniki, z tego co pamiętam, nie jestem pewny teraz.
No to tak.
Mm, Robimy na żywo jak coś, więc jeśli to oglądacie, to znaczy, to jest pierwszy raz, więc, więc spoko.
W ogóle będzie trzeba chyba potem zrobić playlistę, to będzie z playlisty fajnie się oglądało, jak wszystkie odcinki wyjdą.
No.
Wymieszaj mąkę z jajkiem i dodać siekaną czekoladę, jeśli lubisz słodkości. A jeśli nie lubię i chcę wygrać tylko i wyłącznie? Dobra, czyli wszystko do miksera.
Dobra, jeszcze tutaj jajko. Idź po mąkę od razu.
Idę na górę po mąkę. Dobra.
Rzucaj mąkę na dół. Nie tak.
<laughs> Zaraz spojrzysz w moją stronę. Dobra, e, potrzebuję czekolady, rzuć tutaj.
Gdzie czekoladę potrzeba?
Idę siekać. Nie posiekałem jej, kurwa. Kurwa. Nie, nienawidzę tej mapy.
Boże. Mąkę mi rzuć.
Kurwa, bokiem lecę. Dobra, pokrojone.
Mąka. Talerze, kurwa, muszę jadać.
<laughs> Wypierdolimy za mapę. Nie mogę. Dobra, zdążyłem w ostatniej chwili. Uch, co to był za save? A teraz trzeba to usmażyć.
Co ty robisz? Pyra, kurwa. I tempery swoje kółko.
Szczerze mówiąc, mam strasznie mało roboty. Kurwa, talerz upuściłem. I wbił się pod schody.
Talerz potrzebuję czysty. No to jest gotowe do wydania jak coś.
O kurwa.
Połóż to.
Jest tak ciasno, kuźwa. E, dobra.
O kurwa, zjebałem.
Tylko jedno jest kuźwa z czekoladą, tak to wszystko sama mąka.
O kurwa, no.
A przestałem patrzeć w ogóle, co my musimy wydawać.
Też. Fajnie, żeś kurwa rzucił mąkę na oko. Gdzie jest patelnia?
No talerz czysty, kurwa.
Jednej patelni brakuje. Kurwa, czemu tam patelni wziąłeś?
Razu podejrzenia na mnie padają.
A kto inny by tam mógł być? Ale to potrzebuję jak coś. Dwa gotowe do wydania mam. O kurwa.
My to powinniśmy rozjebać ten <laughs> poziom, taka jest prawda, kurwa. Bo on jest też banalnie prosty.
Dobra. Do wydania też jest. No i teraz talerzyki.
Kurwa, dobra.
<laughs> Kurwa, blisko było.
Z czekoladą to trzeba, ja pierdolę. Dobra, wydajmy zwykłe, jebać. <laughs> Jebać tą czekoladę na skamem jakimś. Dobra, rzucam ci talerz.
Pierdolę.
Dobra, spokojnie, wydamy jeszcze jedno. Może nawet czekoladę skroję. <laughs> Zajebał.
Ej, kurwa, spokojnie damy, patrz. Taki easy, ty. Nie zdążymy tego zrobić, ale patrz, ja mam punktów, ty. Kurwa, lajtowo. Easy, easy, moi drodzy.
<laughs>
Rozjebaliśmy to wszystko.
Puknąłem cię. Ej ty, wszystkie dostarczyliśmy.
Wszystko by... No. Elegancja, Francja. To dziękujemy. Pa, pa.
Dziękujemy za oglądanie. To był patologiczny filmik. Siema.